Komentarz pod filmem, który otrzyma najwięcej lajków, zostanie nagrodzony koszulką Pawła Lenarcika.
Myślisz, że bramkarz to tylko talent? To dopiero 10%. Bramkarz na 100% to 10 elementów. Zaczynamy układać całość.
Trzech bramkarzy z jednego miasta, dwóch z jednej ulicy, a obecnie dwóch grających w tym samym klubie. Ze mną jest Paweł Lenarcik, kiedyś podwórkowe gierki, a dzisiaj profesjonalne mecze i treningi. Prawie 200 meczów na poziomie centralnym, Ekstraklasa, pierwsza liga. Drugi z przyczyn osobistych Dawid Art, również występy na poziomie centralnym, pierwsza liga, Ekstraklasa. I moja skromna osoba, która za sobą też ma kilka sezonów na poziomie Ekstraklasy i pierwszej ligi. Co nas łączy? Łączy nas to, że wszyscy jesteśmy z Tomaszowa. Paweł, tak patrzę i się zastanawiam, czy Tomaszów można nazwać zagłębiem bramkarzy, ponieważ w ostatnich 10 latach zawodników występujących na poziomie Ekstraklasy było czterech, z tego trzech bramkarzy.
Witam wszystkich. No myślę, że gdzieś ta, nie powiem szkoła, ale gdzieś ten Tomaszów taki był w środowisku piłkarskim, przede wszystkim bramkarskim, no, ciekawą jakby opcją dla nas, że gdzieś myślę, że sam Tomaszów jako w sobie miał gdzieś i ludzi, którzy są związani, już mówię nie stricto trenerów, ale gdzieś ludzi, którzy gdzieś chcieli tych jako nas wychowywać jako bramkarzy i myślę, że to nam też pomogło, żeby później w latach, gdzie przychodziliśmy szczebel po szczeblu do innych klubów, to nam pomogło, żeby zostać profesjonalnymi bramkarzami.
Jak myślisz, czy z tego powodu, że bramkarz troszeczkę inaczej trenuje, jest go łatwiej wyszkolić i dlatego możemy powiedzieć, że możemy się pochwalić, że Tomaszów wychowuje bramkarzy na dobrym poziomie?
No <clears throat> myślę, że tutaj Ameryki nie odkryję, ale no zdecydowanie w Polsce na pewno <laughs> i to widoczne jest bardzo dobrze, że no jednak u nas potrzeba zdecydowanie mniejszej intensywności, gdzie to w takich już klubach europejskich, no to jakby jest największa różnica między polską a europejską piłką i myślę, że też ze względu na to bramkarze i nie tylko tak jak my z Tomaszowa, ale też z całej Polski, no mają, mówię, nie może zdecydowanie łatwiej, ale łatwiej jest ich naprowadzić na takie tory, żeby krok, mówię, krok po kroku te elementy bramkarskie szkolić i rosnąć coraz wyżej, jeżeli chodzi o ten aspekt.
Dzisiaj chciałem z tobą porozmawiać o kolejnych 10% w moim programie.
A mianowicie systematyczny trening. Co to jest dla Ciebie systematyczny trening?
Myślę, że systematyczny trening to jest przede wszystkim zapobieganiu kontuzji, bo dobrze wiemy, że bez tego ciężko będzie o systematyczność, jeżeli chodzi o trening i bramkarski, i szeroko rozumiany trening piłkarski. Więc uważam, że na pewno to jest główny cel do tego, żeby ta systematyczność podczas całego mikrocyklu czy całego sezonu miała miejsce, bo wiemy, że jednak <clears throat> ta no nasza pozycja, jeżeli wypadniesz na jeden, dwa mecze, no to później jest zdecydowanie ciężej wskoczyć do tego wszystkiego i no ta systematyczność poprzez unikanie kontuzji to jest pierwsze, a drugie, no jeżeli będziesz systematyczny i będziesz robił to kilka, kilkadziesiąt razy,
Jasne. Czy można to według Ciebie wypracować? Systematyczność, którą pracujemy nad nią i przynosi efekty.
wypracować, myślę, że tak, bo to jest aspekt, który no, wielu, wielu zawodnikom pozwala zdobywać szczyty piłkarskie, więc myślę, że to jest główny cel do tego, żeby tą systematycznością być, jakby systematycznością cały czas zdobywać to, co się chce i myślę, że <clears throat> jakby każdy, kto zaczyna grać w piłkę, czy na naszym podwórku, czy już wyżej, no to marzy o tym, żeby grać jak najwyżej i systematycznością poprzez trening, poprzez odżywianie się, poprzez różne,
Czy zgodzisz się ze mną, że te 10% z każdego elementu, tak jak systematyczny trening, ambicja, talent, odżywianie, regeneracja, może pomóc nam, żebyśmy byli takim prawie kompletnym bramkarzem? Oczywiście trochę szczęścia przy tym też gdzieś musi być.
no jakby nie patrząc, szczęście to jest jedno, ale tak, no to jest jednak ważne u nas, tym bardziej, gdzie tych aspektów, które potrzebujemy, jest dużo, dużo więcej, bynajmniej to jest moja opinia, które potrzebujemy od zawodników z pola.
Wspólne korzenie, jedna ulica, wychowywaliśmy się przez całe dzieciństwo razem. Jak myślisz, czy to może jakoś pomagać w przyszłości? Czy to pomogło tobie? No ja byłem troszeczkę starszy, więc ciężej mi jest w tym temacie się wypowiadać, ale jak ty to pamiętasz ze swojej perspektywy?
No ja też miałem na pewno łatwiej, miałem kilka takich bodźców bramkarskich, czy od siebie, czy od nawet mojego brata, czy od...
No tak, bo twoi bracia też zawsze byli dobrymi bramkarzami.
No, bramkarzami na pewno, myślę, że mieli na pewno fanatykami na pewno mieli większe predyspozycje ode mnie, jeżeli chodzi o taką siłę fizyczną, czy różne takie rzeczy, ale to już mówię, zostawmy na boku.
Fanatykami bramkarstwa. <laughs>
No czy byłeś ty, czy mój brat, czy nawet Tadeusz Lubicki, gdzie no jednak te aspekty takie bramkarskie u mnie pojawiały się już od najmłodszych i jednak można powiedzieć, że to mnie troszkę nakierowało i pokazało, czym można jakby dojść do pewnego poziomu, pomimo że no jakby jakichś dużych możliwości nie było.
Czyli kolega, rówieśnik, brat czy trener, jak wspomniałeś, według Ciebie może być motywacją.
No teraz jeszcze w tych czasach, w których jesteśmy, no to jest na pewno zdecydowanie łatwiej o takich ludzi, bo jest i trenerów, i szkół, i akademii jest coraz więcej i na pewno łatwiej jest o taką motywację z ludzi z zewnątrz. A wcześniej no jednak uważam, że te kilkadziesiąt lat temu musieliśmy troszkę sami sobie szukać tej motywacji, czy u kolegów, czy u trenerów, których no tak naprawdę nie było za dużo.
Pamiętasz, gdzie zaczynaliśmy, jak graliśmy, jakie były nasze początki, a później początki Twoje, bo zaczynałeś w Mazowii, tak? Gdzie pierwsze treningi miałeś klubowe?
Znaczy ja też bardzo późno zacząłem trenować, bo w wieku dopiero 13 lat trenować, ciężko nazwać to trenowanie, po prostu rzucali nam piłkę i się grało w Mazowii, tak, bo gdzieś nie było do tego możliwości, ludzi i sprzętu szeroko rozumianego tak naprawdę, tylko no teraz dokładnie, no i to też czy łatwiej i czy lepiej, no na pewno lepiej i łatwiej do taki dostęp do tego wszystkiego to jest pierwsza rzecz, ale druga, no trochę jednak tak jak dla nas motywacją było wyjście na boisko tylko i to już było dla ciebie, wyszedłeś na boisko duże, piłkarskie, to już było dla ciebie naprawdę na tyle motywujące, żeby trenować, a teraz no to jednak już muszę być sprzęt do tego odpowiednie, zarządzanie treningiem, odpowiednie zarządzanie ludźmi i myślę, że to jest taki największy przeskok, jeżeli chodzi, jak ja miałem te 12-13 lat, a jak teraz mają 12-13-latkowie.
Dzisiaj mamy do tego pełen dostęp. No właśnie, więc wróćmy do tematu, jak utrzymać systematyczność, gdy brakuje nam motywacji, bo takie sytuacje na pewno się zdarzają.
Myślę, że trzeba też szukać to u innych, tak? U ludzi, którzy się też na tym znają, bo mamy, czy nawet w Tomaszowie już, bo jednak jest akademia i jednak tych trenerów i ludzi wokół związanych jest bardzo dużo. I myślę, że u ludzi, którzy na tym się znają i gdzieś mają też za sobą kilka, kilkadziesiąt niepowodzeń, bo nie oszukujmy się, piłka to też jest dużo rzeczy, które nie zawsze układa się tak, jakby się chciało, więc oni też są bardziej,
Tego to nie jest takie proste, bo jakby było takie proste, to by każdy grał, dużo nas gra, ale jednak nieliczni wchodzą na ten szczyt jeżeli chodzi o Polskę na ten poziom centralny, to już jest duży sukces, powiedzmy, dla nas.
no niestety nie. No, myślę, że większość chce, niestety niestety jakby później to się gdzieś rozmywa, więc myślę, że w tym wieku, w którym teraz jesteśmy, w tych czasach, to łatwiej na pewno bym polecił trenerów czy ludzi, którzy są z tym związani, bo no, łatwiej na pewno będzie gdzieś pokierować tego młodszą osobę do tego, żeby znaleźć tą motywację.
No właśnie. Czy według Ciebie młodszy zawodnik, czy starszy jest bardziej systematyczny?
W tych czasach i w tym myślę, że jednak młodszy, bo po pierwsze, wiadomo, ma większy dostęp do różnorodnych i siłowni, i do wszystkiego dookoła i myślę, że jemu łatwiej jest utrzymać tą systematyczność, bo już mamy, jakby już ty nie znasz innej drogi, która jakby prowadzi cię przez, żeby próbować lub grać gdzieś na wyższym poziomie. A no jednak czy ty, czy ja jesteśmy gdzieś z tych czasów, gdzie zaczynaliśmy i nie było tak naprawdę nic, a byliśmy w tych czasach, gdzie tak naprawdę przychodziłeś tylko na trening, zakładałeś, było wszystko przygotowane, szedłeś na prewencję, na siłownię, szedłeś na trening, wracałeś, obiad, wszystko było, jest gotowe. A no nie oszukujmy się, 15-20 lat temu tego nie było, więc myślę, że teraz jest zdecydowanie łatwiej. Młodszym łatwiej.
Łatwiej, ale czy młodzi z tego, może ty nie wiesz, bo nie pracujesz w akademii, ja pracuję w akademii, więc nie zawsze jest to widać, że ci młodzi są bardzo systematyczni i właśnie jakbyś miał w jednym zdaniu powiedzieć, przekonać młodego bramkarza do regularności, to co byś mu powiedział?
Żeby jednak otworzył troszkę takie szeroko rozumiane pojęcie oczy i spojrzał na to, co ma pod nosem i żeby jednak z tego skorzystał, bo nie wszyscy mają na to, nie wszyscy mają jakby do tego dostępność tak łatwo.
Okej. Chciałbym teraz Ci zadać kilka takich szybkich tipów, szybkich pytań, no i zobaczę, jak sobie z tym poradzisz. Chciałbym, żebyś odpowiedział jak najszybciej.
A pomidor może być?
No zobaczymy, jak będziesz sobie radził. Najważniejsza cecha bramkarza.
Charakter.
Co poprawiać codziennie?
Siłę.
Jedna rzecz, bez której nie wyobrażasz sobie treningu.
Rękawice.
<laughs> Dobre. Co trudniejsze, dośrodkowanie czy obrona sytuacyjna?
Dla mnie obrona sytuacyjna.
Czego nigdy nie powinien robić bramkarz?
No powiem Ci.
Pomidor.
No powiedzmy pomidor.
Najlepszy sposób na szybki powrót po błędzie.
Skoncentrowanie się na piłce.
Co jest pierwsze u młodego bramkarza? Siła czy technika?
No, technika.
Dziękuję Ci bardzo.
Dzięki wielkie.